Rozdział 17. O tych proroctwach, które w psalmie 109 mówią o kapłaństwie Chrystusowym i w psalmie 21 o męce pańskiej. Podobnie jak w tamtym psalmie Chrystus jako kapłan jest przepowiedziany, to tu znowu najwyraźniej jako król. Rzekł Pan Panu memu: siedź po prawicy mojej, aż położę nieprzyjacioły Twoje pod nóżkiem nóg Twoich. Że Chrystus siedzi po prawicy Ojca, tego nie widzimy, ale wierzymy w to. Nie widać też jeszcze nieprzyjaciół Jego położonych pod nogami Jego. To się jednakże dzieje, a okaże się na końcu. W to też teraz tylko wierzymy, a widzieć później będziemy. Natomiast to, co jest w dalszym ciągu, rózgę mocy Twojej wypuści Pan z Syjonu i panuj w pośrodku nieprzyjaciół Twoich, jest tak widoczne, że przeczyć temu jest nie tylko nierzetelnością i nieszczęściem, ale bezwstydem. Bo przecież sami nieprzyjaciele wyznają, że z Syjonu wyszedł zakon Chrystusowy, który my Ewangelią nazywamy i uznajemy ją za rózgę mocy Jego. Że zaś panuje w pośrodku nieprzyjaciół swoich, świadczą ciż sami, wśród których panuje. Świadczą, zgrzytając zębami, schnąc ze złości, nie mogąc nic przeciw niemu zdziałać. Nieco dalej tak psalm mówi: poprzysiągł Pan, a nie będzie mu żal. Te słowa znaczą, iż nieodmiennie stać się musi to, co następuje, mianowicie: Ty jesteś kapłanem na wieki według porządku Melchizedechowego. Przeto, ponieważ nie ma już nigdzie kapłaństwa i ofiary podług obrządku Aaronowego i ponieważ wszędy ofiaruje się za kapłaństwa Chrystusowego to, co wniósł Melchizedek, gdy Abrahamowi błogosławił, to komuż wolno będzie jeszcze nie wiedzieć, o czym tu jest mowa. Do tych samych wyraźnie wskazanych rzeczy odnoszą się i nieco ciemniejsze miejsca w tymże psalmie umieszczone, jeśli je tylko dobrze zrozumiemy. Już żeśmy to tłumaczyli w naszych kazaniach ludowych. Podobnie się rzeczy mają i w innym psalmie, gdzie w mowie proroczej Chrystus wyraża poniżenie swe w męce. Przebodli ręce moje i nogi, policzyli wszystkie kości moje, a oni przypatrywali się i patrzyli na mnie. Tymi słowy mówi, jak wiemy, o ciele swym na krzyżu rozciągnionym, o rękach i nogach przebitych i gwoździami poranionych, i że w taki sposób stał się widowiskiem dla wpatrujących się w niego i spoglądających nań.
A dodał jeszcze, rozdzielili sobie szaty moje, a o suknię moją los miotali. Historia ewangeliczna opowiada nam, jak dokładnie proroctwo to się spełniło. Wobec tego i reszta tekstu, mniej wyraźnie mówiąca, dobrze rozumianą będzie, jeśli się pogodzi z tymi miejscami, które z taką wyrazistością wyjaśniły się, zwłaszcza że również i te rzeczy, o których wiemy, iż się jeszcze nie dokonały, lecz na które patrzymy, jako na współczesne nam, takimi się okazują teraz po świecie całym, jako w tymże psalmie od tak dawna przepowiedziane były. Bo oto czytamy tam nieco dalej. Wspomną i nawrócą się do Pana wszystkie granice ziemi i będą się kłaniać przed oblicznością Jego wszystkie ojczyzny pogan, albowiem Pańskie jest królestwo i On będzie panował nad pogany.